Masoni, różokrzyżowcy, iluminaci. Zakony znane ludzkości, które prawdopodobnie nadal dyktują niektóre z najważniejszych wydarzeń na świecie, stojąc w cieniu. Niezależnie od tego, czy jest to tajemnica ich rytuałów, intryga ich tajemnych działań, czy okultystyczna wiedza, te zakony nadal urzekają naszą wyobraźnię swoją tajemnicą. Za tym wszystkim kryje się jeszcze jedna tajemnica zwana Zakon Syjonu. Tajne stowarzyszenie założone w jedenastym wieku, które odegrało istotną rolę w zachowaniu pewnej ezoterycznej wiedzy. Uważa się, że jest poświęcony mistycznej linii krwi Jezusa i Marii Magdaleny oraz świętym naukom przekazanym ich potomkom i przypisuje się mu stworzenie Templariuszy. Ale czy ten zakon naprawdę istnieje? Jak powstał? Postaramy się tego dowiedzieć razem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Zakon Syjonu jest owiany tajemnicą i niewiele o nim wiadomo. Ze względu na ograniczone i sprzeczne informacje na jego temat, samo jego istnienie od dawna było kwestionowane, a rzekome działania, w które się angażował, są często pomijane. To tajne bractwo zyskało uwagę i sławę zaledwie kilka dekad temu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, po tym jak zostało przedstawione w kilku książkach i filmach dokumentalnych, w tym w książce The Holy Blood and the Holy Mary badacza Michaela Baigenta i kodzie Leonarda da Vinci Dana Browna. Ten stary i bardzo wpływowy zakon rzekomo był prowadzony przez szereg arcymistrzów, takich jak Leonardo da Vinci, Victor Hugo i Isaac Newton. Głównym źródłem informacji o zakonie jest seria dokumentów, które zostały zdeponowane w Bibliotece Narodowej w Paryżu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Według nich Zakon Syjonu został założony prawie tysiąc lat temu i od tego czasu istnieje nieprzerwanie. Najczęstszą historią, w którą wierzą zwolennicy teorii, że zakon naprawdę istniał, jest to, że jego celem było zachowanie linii krwi Jezusa i Marii Magdaleny. Krótko mówiąc, uważa się, że Jezus i Maria Magdalena byli małżeństwem i mieli dzieci. Kiedy Jezus został ukrzyżowany, Maria uciekła ze swoimi dziećmi do Francji. Tak więc osiedlili się tam potomkowie Jezusa i założyli dynastię Merowingów. Spadkobiercy dynastii ukryli się na ziemiach ciemnego regionu południowej Francji, a dokładnie w legendarnej wiosce Rennes-le-Château. Ale czy nie jest to dziwne i trudne do wyobrażenia, jak tak wielkie osobistości jak Leonardo da Vinci czy Isaac Newton były motywowane przez tak długi czas tylko ideą ochrony interesów dawno zaginionej dynastii?
Tajemnica zakonu nie polega tylko na zachowaniu linii krwi Jezusa i Marii Magdaleny. Związana jest z Janem Chrzcicielem i prawdziwą rolą kobiet w społeczeństwie. Rzekomo rycerz Gottfried z Bouillon, założyciel zakonu, podczas pierwszej krucjaty natknął się na organizację zwaną Kościołem Jana, ezoteryczny kościół wtajemniczonych. Tak więc na początku dwunastego wieku członkowie zakonu Templariuszy stali się nosicielami mieczy Kościoła Jana, którzy są posłuszni duchowi Syjonu. Zakon wierzył, że Jezus był uczniem Jana Chrzciciela i że nauki religijne Jana były zasadniczo naukami egipskiej religii Isis, Ozyrysa i Horusa. Twierdzili, że Jezus został wtajemniczony w wewnętrzny krąg Jana Chrzciciela. Książki potwierdzają teorię, że wiele obrazów i historii w kanonicznym Nowym Testamencie to w rzeczywistości adaptacje starszych, znalezionych w innych tradycjach religijnych i nie są one unikalne. A Jezus jest jednym z wielu wtajemniczonych w starożytną wiedzę, który faktycznie pokazuje, jak tę wiedzę zastosować. Nawet Leonardo da Vinci wysyłał poprzez swoją sztukę ukryte wiadomości, które mogli zrozumieć tylko inni, którzy byli otwarci na ich znaczenie. Jeśli na pierwszy rzut oka te obrazy wydają się przedstawiać proste sceny biblijne, w rzeczywistości ujawniają jego wiarę w prawdziwą rolę Jana Chrzciciela. Wygląda na to, że za stronniczością Leonarda rzeczywiście kryje się jakaś tajna organizacja. Ale czy to naprawdę zakon Syjonu, jak twierdzą niektórzy? Z pewnością braterstwo wywarło silny i być może wyjątkowy wpływ na Leonarda i kilku innych artystów renesansu. Bractwo oferowało korzyści materialne i społeczne, ułatwiając drogę młodym artystom przez najbardziej wpływowe europejskie kręgi pałacowe. Oprócz roli Jana, inną bardzo ważną postacią biblijną dla zakonu jest oczywiście Maria Magdalena. Historia mówi, że Maria Magdalena przybyła do Palestyny przez morze i osiedliła się w południowej Francji, gdzie zakończyła się jej ziemska podróż. Co ciekawe, jej wpływ jest tak silny, że w regionie jest nie tylko czczona, ale także kochana z dziwną pasją do dziś. W rzeczywistości, oprócz Maryi Dziewicy, Maria Magdalena jest jedyną kobietą wymienioną z imienia w czterech ewangeliach kanonicznych. Znaczenie Marii Magdaleny nabiera zupełnie nowej siły, gdy przypomnimy sobie, że była obecna przy ukrzyżowaniu i jako pierwsza była świadkiem zmartwychwstania Jezusa. Chociaż moment odkrycia pustego grobu jest w czterech ewangeliach zupełnie inny, wszędzie panuje jednomyślność co do pierwszego świadectwa zmartwychwstałego Jezusa.
Według Ewangelii Maria Magdalena jest nie tylko pierwszą kobietą świadkiem, ale także pierwszą osobą, która zobaczyła Jezusa po wyjściu z grobu. Fakt, który jest przemilczany przez wielu. Autorytet instytucji kościelnej jest zakorzeniony w przekonaniu, że Paweł był pierwszym z uczniów Jezusa, który zobaczył zmartwychwstałego Pana. Ale tekst Nowego Testamentu mówi inaczej i zaprzecza oficjalnemu nauczaniu Kościoła w tej sprawie. Ale to nie wszystko. Jest nie tylko pierwszą osobą, która jest świadkiem zmartwychwstania, ale także pierwszą uczennicą, która otrzymała bezpośrednie polecenie od Jezusa, który nakazuje jej ogłaszać Jego zmartwychwstanie innym uczniom. Dopiero gdy Kościół stał się formalną instytucją pod wpływem świętego Pawła, jego zwolennicy próbowali odsunąć kobiety na bok i umniejszyć ich obecność w historii. Istnieje kilka legend, które łączą Katarów, przedstawicieli dualistycznego ruchu religijnego, ze świętym Graalem i Marią Magdaleną. Jedna z nich mówi, że posiadali tajemną wiedzę lub relikwie związane z Jezusem i Marią, a święty Graal był w rzeczywistości linią krwi wywodzącą się od Jezusa i Marii Magdaleny. I to właśnie Katarzy byli wśród strażników tej linii krwi, a niektórzy sugerowali, że same postacie były potomkami Jezusa i Marii i że były prześladowane przez Kościół katolicki za posiadanie tajemnej wiedzy. W tysiąc dwieście dziewiątym roku Kościół katolicki rozpoczął wojny albigeńskie, zwane także krucjatą katarską, która trwała ponad dwadzieścia lat. Celem była walka z herezją, której winni mieli być przede wszystkim Katarzy z Langwedocji w południowej Francji, a papież wspierany przez monarchię francuską rozpoczął kampanię wojskową w celu ich stłumienia. Papiestwo ogłosiło również zakon templariuszy jako heretyków. Rozwiązali go, a członkowie byli torturowani i paleni. Jednak zakon Syjonu przetrwał. Być może działał pod przykrywką i nadal nosił swoje tajemnice. Historia zakonu może brzmieć zbyt mocno jak spisek. Błędem byłoby jednak odrzucanie tego poglądu, przynajmniej dopóki nie znajdziemy odpowiedzi na kilka ważnych pytań, a najbardziej oczywiste z nich brzmi: dlaczego ktoś miałby usiąść i włożyć tyle wysiłku w taką fikcję? A jeśli zakon Syjonu jest fikcją, trudno o lepiej zrealizowaną spekulację w historii, ale właśnie dlatego warto ją zbadać. Daj znać w komentarzach, co sądzisz o zakonie Syjonu. Czy wierzysz w jego istnienie? Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka i do zobaczenia już niebawem.